Jeżeli myśleliście, że Ziobro i jego mafijny układ w Funduszu Sprawiedliwości, znaczy w Ministerstwie Sprawiedliwości, to jedyne, na co można liczyć w zakresie Zjednoczonej Prawicowej Grupy Przestępczej, to się grubo myliliście, bo dzisiaj właśnie NIK informuje, że podobny mechanizm został zastosowany nie gdzie indziej, jak w Ministerstwie Sportu za czasów Kamila Bortniczuka. Adam Bodnar wstrzymuje prawie 220 milionów złotych, które w nielegalny sposób w prawie w 40-50% miały pójść na wsparcie organizacji, no właśnie nie chcę powiedzieć organizacji przestępczych, ale organizacje, którymi zręcznie do dzisiaj sterował nie kto inny jak Zbigniew Ziobro. Dzięki temu 220 milionów zostanie w Funduszu Sprawiedliwości, a Tadeusz Rydzyk, ten wielki przedsiębiorca z Torunia, nie dostanie kolejnych 7 milionów. Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj mojego politycznego vloga zacznę od tego, że moim zdaniem tytuł Dzbana 2024 roku ma nie kto inny, znaczy dostanie nie kto inny jak pan Wójcik. Ja wiem, że przez ostatnie 3 lata Czarnek był no niekwestionowanym królem dzbanowania, ale to, co odwalił właśnie w tej chwili pan Michał Wójcik, jest niczym innym jak po prostu nominacją do nagrody Dzbana 2024. Michał Wójcik robi komisję, która... No dobra, może nie komisję, on robi zespół do zbadania afer osób będących blisko Donalda Tuska. Tutaj widzicie całe pismo, które Wójcik wypłodził, wysłał je do marszałka Hołowni. Problem jest tylko taki, że ta komisja to tak naprawdę powinna objąć swoim zasięgiem działania około 10-11 milionów ludzi, bo te 11 milionów ludzi dało właśnie 15 października 2023 roku carte blanche Donaldowi Tuskowi do zrobienia tego wszystkiego, co dzisiaj właśnie się dzieje osranej pogacie Zjednoczonej Prawicy. A tak na serio? Wójcik nie wie, co zrobić, więc zrobił kupę. I ta kupa ma przykryć wszystkie nieprawidłowości i ma rozmyć odpowiedzialność w stosunku do wszystkich ziobrzystów, bielanistów, bortniczukowistów, kaczyńskowistów. Boże Święty, dlaczego tam w tym zjednoczonym, Boże Święty, dlaczego w tej zjednoczonej grupie przestępczej, prawicowej grupie przestępczej jest tyle różnego rodzaju odłamów? A tak siłą rzeczy, to co myślicie o zespole Wójcika, który ma ścigać wszystkie 11 milionów ludzi współpracujących z Donaldem Tuskiem? Odważny ruch, moim zdaniem. A waszym? Piszcie mi to w komentarzu. Skoro już się pośmialiśmy z laureata, znaczy, żeby nie była jasność, jak on wygra tytuł Dzbana 2024 roku, to pamiętajcie, że ja jako pierwszy o tym mówiłem. Chyba napiszę do autorów tej nagrody, że mamy nowego że mamy nową nominację. Tak czy siak.
Jeżeli już się pośmialiśmy z pana Wójcika, to przejdźmy do pierwszego poważnego tematu. Nie sądziłem przez ostatnie lata, kiedy oglądałem czasami TVP, widząc, co tam się dzieje, jakie tam hejt się wylewa na wszystkich, jakie tam są kłamstwa i tak naprawdę manipulacje. Nie sądziłem nigdy, znaczy kiedyś sądziłem, ale przez ostatnie lata nie sądziłem, że kiedyś powiem, iż TVP podaje piękne informacje, sprawdzone informacje i rzetelną dziennikarską robotę robią. A mówi to nie kto inny, jak człowiek, który od 2 lat razem z wami tworzy ten kanał i podziwia kunszt pani Dobrosz-Oracz.
Te same mechanizmy, które miały miejsce w przypadku Funduszu Sprawiedliwości, powtarzały się właśnie w Ministerstwie Sportu, a mianowicie, że pomimo iż komisje konkursowe podjęły decyzję co do przyznania środków takim, a nie innym podmiotom, to po prostu były minister zmieniał po prostu te decyzje i przyznawano środki według klucza, które on uznał za stosowny. Po prostu niedopuszczalna sytuacja, która absolutnie jest patologiczną i wbrew wszelkim zasadom, które obowiązują w państwie prawa.
Czy ja dobrze rozumiem, że były minister sportu przychodził i mówił: wyrzućcie tamtą listę do kosza, mimo pozytywnych ocen, ja mam swoją?
No niestety takie sytuacje miały miejsce i tutaj po prostu nasza kontrola to stwierdziła i w związku z tym przygotowujemy zawiadomienie do prokuratury.
Pan Banaś, który był u pani Oracz w TVP, powiedział właśnie takie słowa. Wiem, że to wszystko, co na tym kanale się dzieje, to wasza zasługa, a ja robię rzetelne, no nie chcę powiedzieć dziennikarstwo, bo nie chcę się wywyższać, ale rzetelną robotę YouTube'ową właśnie dla was, żebyście widzieli. Nikt mnie nie kupił, ani za czasów PiSu, ani za czasów Donalda Tuska i nikt mnie nie kupi. Jeżeli ktoś chce ze mną współpracować, to wyraża swoją chęć współpracy tutaj, w ramach wspierania kanału. Jest nas prawie 40 osób, które wspierają ten kanał i każdego dnia rośnie. Chcesz mnie wspierać? Link do wspierania masz tutaj, a jak mnie wspierasz, to pamiętaj, że ja dostarczam Ci niezmanipulowaną informację polityczną. To, co powiedział pan prezes Banaś, jest niczym innym jak zmultiplikowaniem mechanizmu wymyślonego przez Ziobrę w Funduszu Sprawiedliwości w Ministerstwie Sprawiedliwości i przeniesienie tego przez pana Bortniczuka do Ministerstwa Sportu. I chciałem tylko powiedzieć, że pan Bortniczuk to tak skopiował ten mechanizm Ziobry i wprowadził go w Ministerstwie Sportu. Dlaczego? Dlatego, że Bidulek był przez lata u Gowina. Za bardzo się tam nie wychylał, za bardzo tam nic nie robił. W pewnym momencie razem z Bielanem zdradzili Gowina, bardzo zdradzili Gowina. To taka tutaj macie ostatnią wieczerzę, taki obraz, właśnie dlatego to robię, bo i Gowin, i Bortniczuk zdradzili swojego mentora.
Poszli do PiSu. No i jak już się zeszmacili, no to oczywiście Bielan przejął NCBR i tam na potęgę, a Bortniczuk, ze względu, że dostał troszeczkę mniejsze konfitury za zdradę pana Gowina, to w Ministerstwie Sportu no nie mógł za bardzo kraść, więc ręcznie sterował, a tym samym przekraczał obowiązki urzędnika państwowego w zakresie artykułu tam 200 chyba 31, mówiąc ludziom, kto może kupić, co może, nie kupić, komu można darować, komu powinno się odebrać. I to wszystko w momencie, kiedy tak naprawdę odszedł od Gowina, zeszmacił się w PiSie i jak już się zeszmacił, to to swoje zeszmacenie postanowił skeszować. I skeszować w taki sposób, żeby w przyszłości dostać znowu mandat poselski. Co ciekawe, Bortniczuk, można powiedzieć, jest takim malutkim Ziobrą, bo o ile w jego wypadku mówimy tam o kilkudziesięciu milionach, to w wypadku Ziobry i całego tego mafijnego układu w Funduszu Sprawiedliwości mówimy o setkach milionów. Co ciekawe, jeżeli uznamy, że Zbigniew Ziobro i ten układ w Ministerstwie Sprawiedliwości to jest nic innego jak grupa przestępcza, to trzeba powiedzieć, że Zbigniew Ziobro był pierwszym, znaczy może nie pierwszym, ale na pewno jednym z pierwszych bossów mafijnych, który był w stanie wyciągnąć mniej kasy niż jego żołnierze. To jest trochę wstydliwe, ale też pokazuje, jakim nieogarniętym szefem był Ziobro. Zobaczcie, takie coś, no nie takie, taki człowiek jak Zbigniew Ziobro, czyli modus operandi całego przedsięwzięcia, był w stanie wyciągnąć 16 milionów złotych z takiego Funduszu Sprawiedliwości. Ale już pan minister Romanowski, który nazywa Mateusza Morawieckiego niemieckim szpiegiem, a jego tatę rosyjskim szpiegiem, był w stanie wyciągnąć 19 milionów złotych z Funduszu Sprawiedliwości. Marcin Warchoł, mimo że nie był ministrem sprawiedliwości, był w stanie wyciągnąć z Funduszu Sprawiedliwości tyle samo co Ziobro, czyli 16 milionów. Ale już kardynalnym i największym dowodem idiotyzmu i niekompetencji Zbigniewa Ziobry jest to, że taki Gosek, taki troll Gosek był w stanie wyciągnąć z Funduszu Sprawiedliwości więcej niż Ziobro, bo udało mu się wytargać 17 milionów. Jakim trzeba być indolentem, tworząc grupę przestępczą, żeby wyciągnąć z niej mniej niż jego żołnierze? Oni kradli więcej niż ich szef. To po prostu jest masakra. A teraz pan Bortniczuk, o którym wam już mówiłem, dzisiaj może jeszcze ma immunitet. Dzisiaj może jeszcze kimś jest. Dzisiaj może jest jeszcze gdzieś. Problem Bortniczuka jest taki, że przed kampanią wyborczą Jarosław Kaczyński rzucał go to z Opola do tam Świętokrzyskiego, tam gdzieś na północ później. I tak naprawdę sam Bortniczuk nie wiedział, skąd będzie startował. A ze względu, że nie wiedział, to musiał obstawić kilka województw. I te kilka województw oczywiście dostało pieniądze z Ministerstwa Sportu na szkoły, na orliki, na grupy sportowe, na ZKS-y, LZS-y i tak dalej, i tak dalej.
Ale to spowodowało, a raczej zmultiplikowało koszty, które Ministerstwo Sportu musiało ponieść, żeby Bortniczuk mógł zrobić sobie kampanię. I o ile pisowcy będą się tłumaczyli, że Bortniczuk dawał na grupy sportowe, na LZS-y, tak jak powiedziałem, na szkółki sportowe, na inne rzeczy, o ile pisowcy się tłumaczą, że te wozy strażackie to kupowali, bo były im potrzebne, to ja rozumiem, że to jest dobre. Ale musicie zapamiętać, drodzy pisowcy, jedną rzecz. Przekroczenie uprawnień to nie jest tylko wtedy, kiedy ukradniecie pieniądze z kasy państwa. To jest też wtedy, kiedy ręcznie sterujecie, gdzie, ile i kiedy ma trafić do kogoś pieniędzy. To jest przekroczenie uprawnień urzędniczych. I nie chodzi o to, że Fundusz Sprawiedliwości czy Ministerstwo Sportu dało jednemu czy drugiemu pieniądze. Chodzi o to, że wy ręcznie sterowaliście, gdzie te pieniądze mają trafić, bo wy tam braliście udział w kampanii wyborczej i w ten sposób robiliście sobie nielegalną kampanię wyborczą. Na szczęście, tak jak wam powiedziałem przed chwilą, ja nie tylko nie brałem pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości, ja także nie brałem pieniędzy od PiSu i nie będę brał od Platformy czy tam koalicji 15 października. Ja robię niezależny kanał dzięki wam. To dzięki temu, że wy lajkujecie moje filmy, subskrybujecie ten kanał, komentujecie moje filmy i tak jak wcześniej mówiłem, wspieracie te moje filmy, ja jestem w stanie prowadzić ten kanał. Dlatego proszę was, nie zapomnijcie skomentować tego filmu, bo bardzo mocno ja i wy walczymy o to, żeby w tym roku osiągnąć 100 tysięcy subskrypcji, a bez komentarza w stylu cześć Seba, komentarz dla zasięgów, możemy nie dać rady osiągnąć tego celu.
Gorąco zachęcam pana posła Kantaka, żeby jednak z raportem dzisiaj udostępnionym na stronach Ministerstwa Sprawiedliwości się zapoznał. Tam jest również pana okręg wyborczy. Liczba przyznanych dotacji 77, 3 651 000 złotych tylko w roku 2023.
Przepraszam, że tak mało, drodzy mieszkańcy Lubelszczyzny.
Panie pośle, mówił pan bardzo długo.
1 900 000, 1 900
Obiecuję poprawę.
Niech pan nie przerywa teraz przez
000.
Obiecuję poprawę.
jakiś czas.
Byli posłowie, którzy więcej.
Proszę pana o to.
Pan poseł Siarka 15 milionów złotych.
Niech pan mnie nie zawstydza, bo trochę mi wstyd, że tak mało.
Warto się z tym naprawdę zapoznać. Natomiast naprawdę nie przykryjecie kamizelkami odblaskowymi i wozami strażackimi tego, co robiliście z Funduszem Sprawiedliwości, bo wyprowadzaliście po prostu kasę, mówiąc brutalnie, kradliście tą kasę niezgodnie z przepisami.
Jak właśnie słyszeliście pana posła Sowę, politycy suwerennej Polski nie przykryją wozami strażackimi tego, co robili w Funduszu Sprawiedliwości. Co ciekawe, pan Kantak, który no bidnie wyciągnął tylko 3 miliony z Funduszu Sprawiedliwości, no w porównaniu do Goska czy Mateckiego to on jest takim małym pikusiem, a wręcz bym powiedział amatorem, kamizelkami czy wozami strażackimi nie przykryje swojego przekroczenia uprawnień urzędnika państwowego. Oczywiście setki milionów, jakie wypływały z Funduszu Sprawiedliwości, fajnie się sprzedają w mediach. Fajnie też wygląda, że wszyscy ścigają tego Ziobrę, ciężko chorego, umierającego już od 6 miesięcy czwarty raz na raka Ziobrę.
Wszyscy to robią, ale tak naprawdę takich ziobrów jest o wiele więcej. Na szczęście Adam Bodnar w każdym tygodniu pokazuje nam nowe dowody na to, że mafijna ośmiornica PiSu rozeszła się nie tylko po Ministerstwie Sprawiedliwości, ale także po innych ministerstwach. Można powiedzieć, że przekręty Zjednoczonej Prawicy wychodzą teraz jak grzyby po deszczu. Zanim jednak przejdziemy do ministra Bodnara, który skasował albo doprowadził do anulowania umów z Funduszu Sprawiedliwości na około 220 milionów, w tym umowy dla Rydzyka na ponad 7 milionów, chciałbym Wam powiedzieć, iż pan Kaleta to ten, który przez lata, miesiące nie potrafił odkręcić butelki z wodą i prawie usechł, widzicie to teraz. Pan Kaleta ma wiernego naśladowcę. Oczywiście naśladowca Kalety jest o tyle inteligentniejszy, że był w stanie otworzyć wodę. Otworzył wodę nie tylko zdrojową, ale także wodę piekielną, jak widać na obrazku. I co zrobił? Tenże wyborca leci do urny wyborczej, żeby oddać głos na swojego ulubieńca, pana Kaletę, bo dzięki niemu ma 800+, za które może wodę ognistą sobie kupić. Jak podaje Adam Bodnar, a raczej Ministerstwo Sprawiedliwości, 23 umowy zostały właśnie wprowadzone w tak zwany stan unieważnienia. Ministerstwo Sprawiedliwości, unieważniając te 23 umowy, wstrzymało wykonanie prawie 220 milionów złotych zobowiązań Funduszu Sprawiedliwości w stosunku do fundacji, w stosunku do innych organizacji. Pewno koła gospodyń wiejskich nie dostaną mikrofalówki, a strażacy nie dostaną nowych kamizelek. No ale jakby nie było, Adam Bodnar doprowadził do tego z tego względu, że niezależni audytorzy, a także teraz niedawno NIK, dali swoje raporty, z których wynika, że ponad 40% wszystkich zawieranych umów w Ministerstwie Sprawiedliwości przez Fundusz Sprawiedliwości nosi znamiona umów fałszywych, naciąganych, po prostu lewych, na podstawie których pisowcy nawet po oddaniu władzy w grudniu dalej jeździli z czekami, wręczali czeki strażakom, kołom gospodyń wiejskich, nie wiem po co, tylko po to, żeby udowodnić, że to było dmuchane, pompowane i naciągane przedsięwzięcie. Jednym z dużych beneficjentów, jak nie największych beneficjentów Zjednoczonej Grupy Przestępczej, prawicowej grupy przestępczej, był zawsze Tadzio. Tadzio Rydzyk, taki wiecie, hochsztapler z Torunia, był w stanie wyciągnąć kilkaset milionów rocznie, znaczy może nie rocznie, kilkaset milionów przez ostatnie lata ze skarbu państwa na swoje wydumane inwestycje. Dzisiaj podaje Ministerstwo Sprawiedliwości, że zostały wstrzymane umowy, w tym jedna na Lux Veritas, czyli na tą fundację Tadeusza Rydzyka, która powinna dostać ponad 7 milionów. 7 milionów zostanie w skarbie państwa, zostanie w Funduszu Sprawiedliwości, a następnie w czystych i jasnych procedurach zostanie przekazane potrzebującym. Dodatkowo Ministerstwo Sprawiedliwości zapowiedziało, iż Fundusz Sprawiedliwości przejdzie gruntowną modernizację.
Co oznacza, uwaga, że najpierw będą ogłaszane konkursy, a dopiero później beneficjenci się będą zgłaszali. Nie tak jak teraz za Ziobry, że najpierw przychodził kolega, mówił, że ma denty, nadmuchany pomysł, a dopiero później pracownicy Ziobry robili pod to projekt, tak zwane szyli dla danego człowieka możliwość wykonania danej umowy, danego grantu, danej gratyfikacji. No dobra, możliwość wyłudzenia kilku milionów z Funduszu Sprawiedliwości. Ja osobiście jestem oczywiście za pełnym wyczyszczeniem Funduszu Sprawiedliwości, za pełną transparentnością Funduszu Sprawiedliwości, ale ja też jestem za jeszcze jedną rzeczą, za tym, żeby w Ministerstwie Sprawiedliwości powstała lista instytucji, firm, osób, rodzin tych osób, które były zaangażowane przez te wszystkie lata w proceder wyciągania pieniędzy z Ministerstwa Sprawiedliwości, z Ministerstwa Sportu, z innych ministerstw. Zróbcie jedną listę i na podstawie tej listy wykluczajcie z kolejnych programów, z kolejnych rund rozdawania publicznych pieniędzy wszystkich tych, którzy przez ostatnie lata nie tylko dostawali pieniądze, ale także dymali skarb państwa, a tym samym nas, podatników. Niech oni nie mają wstępu albo dostępu do pieniędzy publicznych. I nie chodzi mi o to, żeby zabrać dostęp wszystkim pisowcom, bo pewno są w Polsce pisowcy, którzy robią dobre fundacje, którzy robią dobrze, no źle to zabrzmiało, chciałem powiedzieć, ale którzy robią dobrą robotę dla społeczeństwa. Natomiast jeżeli oni, nawet oni, byli zaangażowani w proceder wyciągania pieniędzy z jednego czy drugiego ministerstwa, powinni trafić na czarną listę. I ta czarna lista powinna być publiczna. Jeżeli tak samo jak ja jesteś za tym, żeby lista wszystkich pisowskich organizacji i pisowskich działaczy, którzy dymali Polskę przez ostatnie lata, wyciągając lewe pieniądze, była publiczna, napisz mi w komentarzu tak. A ja Tobie już dzisiaj dziękuję i widzimy się jutro. Na razie. Pa!